Wrocławia. Czas na inżyniera, przedsiębiorcę, radnego Rady Miejskiej Wrocławia ósmej kadencji, który nigdy nie zagłosował za podniesieniem podatków. Prezes regionu dolnośląsko-opolskiego Nowej Nadziei, kandydat Konfederacji na prezydenta Wrocławia, który otrzymał ponad 12 tysięcy głosów. Przed państwem Robert Grzechnik.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w naszym kochanym Wrocławiu. Czy słychać mnie dobrze? Nie ma pogłosu? To dobrze, bo sobota wieczór różnie bywa. Szanowni Państwo, Wrocław w tej kadencji wydał 303 miliony złotych na wymianę pieców, z czego 70% pieców nowych, które zostały wymienione, to są piece gazowe. Kraków do 2021 roku wymienił pieców za 340 milionów złotych. Z programu Czyste Powietrze do tej pory, od 2018 roku w całej Polsce wymieniliśmy 230 tysięcy pieców i wyobraźcie sobie Państwo, że w marcu tego roku w Parlamencie Europejskim została przegłosowana dyrektywa, która nakazuje do 2040 roku pozbyć się wszystkich pieców na gaz. A od 2030 roku, szanowni Państwo, ci, którzy używają gazu, będą płacili dodatkowy podatek. I właśnie dlatego idziemy do Parlamentu Europejskiego, żeby takie rzeczy blokować i żeby Państwu o tym mówić, bo niestety tych informacji często nie dostajemy z pierwszej ręki. Nie wiem, czy Państwo zdajecie sobie sprawę, że Klub Jagielloński w 2018 roku podał informację, że w Polsce jest 13,8 miliona osób, które są wykluczone komunikacyjnie. To oznacza, że nie dojeżdża do nich żadna komunikacja zbiorowa. I drodzy Państwo, jeżeli połączymy to z Zielonym Ładem, który nakazuje do 2035 roku zaprzestać sprzedawania samochodów spalinowych, to mamy receptę na to, żeby miliony Polaków było wykluczonych transportowo, czyli żeby nie miało żadnej możliwości dojazdu do pracy, dojazdu do lekarza, czy zawiezienia dzieci do szkoły. I także po to idziemy do Europarlamentu, żeby zatrzymać takie wariactwo, bo to jest wariactwo, trzeba sobie jasno powiedzieć. To jest kolejna rzecz. Kolejna rzecz to są strefy czystego transportu. We Wrocławiu za chwilę będziemy mieli taką strefę. To jest strefa wykluczenia osób, których nie stać na nowe auto lub nie chcą sobie go kupić, bo przecież nie każdy chce mieć najnowszy samochód. I przeciwko temu także jesteśmy, ponieważ nie zgadzamy się na tak niesprawiedliwe wykluczanie części ludzi, którzy przecież płacą w podatkach na nasze drogi. Kolejną rzeczą, na którą nie możemy się zgodzić, jest przymusowa relokacja imigrantów lub płacenie za to, że się ich nie wpuszcza. Drodzy Państwo, nie może być tak, że kraje, które nie strzegą swoich granic, bo Polska strzeże i Przeznacza na to masę pieniędzy. One nie są karane, te kraje, które nie strzegą swoich granic, ale my się do nich dokładamy w myśl zasady kowal zawinił, a cygana powiesimy. Tak nie może być i także temu się sprzeciwiamy. I ostatnią rzeczą, o której chciałbym dzisiaj powiedzieć, to jest, szanowni państwo, ślad wodny. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale dzisiaj ponad połowa cen energii to jest podatek. Podatek unijny wynikający ze śladu węglowego. I drodzy państwo, coraz częściej w Unii Europejskiej, coraz częściej politycy europejscy mówią o tym, że musimy zacząć obliczać ślad wodny. I będziemy za chwilę płacili dodatkowe opłaty wszyte w ceny wody i dojdzie do tego, że tylko bogaci będą mogli z niej korzystać, tak jak dzisiaj korzystamy wszyscy i my jesteśmy także przeciwko temu. Dlatego, szanowni państwo, serdecznie zapraszam do tego, żebyście w najbliższych wyborach głosowali na listę numer 2, ale to nie tylko, to nie wszystko, żebyście także przekonywali swoich przyjaciół, swoich znajomych, bo samo nie zrobi się nic, ale razem możemy zrobić naprawdę wiele. Bardzo dziękuję wam za przybycie. Serdecznie zapraszam do głosowania na listę numer 2, Konfederacja. Do zobaczenia przy urnach 9 czerwca. Dziękuję pięknie.